Cześć, siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Mateusz Kowalski, na kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Mateusz Kowalski. Dzisiaj sobie pogramy w Skywarsy. Czekajcie, ja sobie tylko muzykę podgłośnię. Dobra. No, więc jeśli takie odcinek wam się spodobały, więc zostawcie łapeczkę w górę. Macie trzy sekundy na zostawienie łapeczki w górę. trzy, dwa, jeden, zero. Pochwalcie w komentarzach, komu się udało, a ja dziękuję za wszystkie łapeczki w górę. Szybko jakaś skrzynka, co, tu, co my tu mamy? Czekajcie, sobie tutaj nagrywanie dam. Yy, mamy seta. Tu, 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 tu. Napiszcie mi w komentarzu, komu się zaczęły wakacje. Mi się zaczęły już. Tu, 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 tu. Mam łuk, mam strzały, mam jedzenie. Czego mi brakuje ze seta? Butów. Są tu buty? Nie ma butów. Kurdecze. Kurczaki. Shift. I teraz tak, tu, tu. Mam dzisiaj nie farta totalnego. A, i zapraszam też na kanał mojego kolegi, czyli y, mój kolega sobie napisze w komentarzach, jaki ma nick w tym, w, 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 na YouTubie. O ja pierdzielę, bym spadł! Jest to zejście. A tu jest to zejście. Tam się dobudujemy. Mam lepsze itemy niż mam teraz. Wow. Idziemy tam. To znaczy może potrwa pięć minut standardowo. Bo nie chcę aż takiego dużego, długiego odcinka robić, bo pewnie się zaraz znajdą. Ale czemu robisz takie krótkie odcinki? Bo będą, we wakacje będą trzy odcinki, więc muszę mieć zapał do roboty, a w sierpniu mnie nie będzie w domu, więc na pewno nie będzie żadnego odcinka przez tydzień cały, więc muszę robić zapasy. P, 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 p. Mm, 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 mm. Czemu ja wziąłem kurna sikierkę jeszcze? Spadaj z tą sikierką. A sikierka tu, tu, tu. Dobra.
Idź stąd, czy jakoś tak. Chcesz twarz? Pytam się, chcesz twarz? Jest, jestem lepszy od ciebie, kurna. Co sojusze? O ty, kurna! Dobra, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Cześć i do, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Żółwik dla was.